Rozpoczynamy naszą rozmowę troszkę ciszej, ale powód jest jeden. Właśnie zaczął się pierwszy i to konkursowy spektakl w ramach tegorocznego, już przecież trzydziestego drugiego Ogólnopolskiego Festiwalu Lalek. Pani Magdo, czym zaczęliśmy?
Zaczęliśmy spektaklem z Wrocławia. To przedstawienie pod tytułem Karolcia, adresowane do dzieci osiem plus bez górnej granicy wieku, bo to taki typowy przykład spektaklu familijnego, czyli takiego, gdzie świetnie się bawią i dzieci, i dorośli. I ten spektakl zagramy jeszcze raz dzisiaj o piętnastej czterdzieści pięć, już na takie wielkie, oficjalne otwarcie tego wydarzenia. Aż trudno w to uwierzyć, ale festiwal to zaledwie siedem dni, w ramach których odbędzie się aż czterdzieści pięć wydarzeń. Oprócz tych spektakli konkursowych, a przypomnę, każdy spektakl konkursowy, których jest dwanaście, będzie grany dwukrotnie, a oprócz tego różne inne wydarzenia, które pokażą, jak teatr można pięknie łączyć z innymi dziedzinami sztuki. Stąd na przykład różnego rodzaju warsztaty, wystawy, spotkania i koncert na zakończenie. Mamy propozycje też dla młodzieży i widzów dorosłych. Walczymy od zawsze ze stereotypem, że teatr lalek jest tylko dla dzieci, zatem na przykład Męczeństwo i śmierć Marata, który zagramy jutro w niedzielę. Stąd na przykład nasze dwie propozycje, które również są adresowane do młodzieży i widzów dorosłych. Monodram Każdego dnia jest mi żal i Niekończąca się historia, czyli spektakl oparty na bardzo znanej powieści Michaela Endego pod tym samym tytułem. Oprócz tego spektakle dla maluszków, na przykład trzyletnich, spektakl Kreska, który przyjeżdża do nas z Olsztyńskiego Teatru Lalek. To taki spektakl, który ma za zadanie pobudzić wyobraźnię najmłodszych, który jest taką bardzo mocno kreatywną zabawą dla dzieci. Są oczywiście takie tytuły, gdzie słyszymy ten tytuł i już widzimy różnego rodzaju obrazy, wspomnienia. Myślę tutaj o Małym Księciu. To jest no, taki spektakl, na który już od dawna nie ma wolnych miejsc, bo cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Bardzo ciekawie zapowiada się odsłona Pinokia, którą zaprezentuje nam Teatr Maska w Rzeszowie. Pinokio nie będzie lalką drewnianą, ale będzie sztuczną inteligencją, czyli czymś, co już no, bardzo mocno nam weszło do, do naszego życia i zawodowego, i, i prywatnego. Polecam kontakt z nami, z Biurem Organizacji Widowni, bo na niektóre spektakle mamy jeszcze, uprzedzam, ostatnie miejsca, ale jednak. Natomiast wśród wydarzeń towarzyszących też bardzo interesujące zdarzenia.
Na przykład spotkanie z dramaturgią, gdzie prezentujemy najnowsze teksty współczesne. To są teksty adresowane do młodzieży. Młodzież też jest uczestnikiem tych spotkań. To są teksty, które podejmują tematy bardzo bliskie młodzieży. Przygotowaliśmy również cykl warsztatów, warsztaty z krytykiem teatralnym, które będą się odbywały po spektaklach konkursowych, po to, żeby młodzież i dzieci, które wezmą w nich udział, mogły jeszcze no, pewne kwestie, które w nich zostają po spektaklach, mogły przegadać, podzielić się. Przygotowaliśmy również warsztaty scenograficzne, które będą się odbywały w siedzibie Opolskiej Pozytywki, stowarzyszenia. Tam młodzież i dzieci wezmą udział w takich warsztatach, które pokażą im proste rozwiązania na różnego rodzaju działania scenograficzne. dwudziestego czwartego kończymy. Jeszcze dobrze nie zaczęliśmy tego festiwalu, ale już zapowiadamy jego koniec, bo rzeczywiście wspaniałe wydarzenie i wspaniała artystka Katarzyna Groniec uświetni, uświetni zakończenie tego festiwalu. Wystąpi z koncertem pod tytułem Konstelacje, a za tę płytę otrzymała Fryderyka.